Pixel dziewięć wjeżdża na warsztat, odpakujemy sobie, zobaczymy, zobaczymy. Widzicie, jakie tu jest wcięcie? Wyspę aparatów, w zestawie jest jeden kabelek, sprawdzimy, jaki to kabelek. No pooglądamy to wszystko bliżej, bo jestem pod wrażeniem jakości samego telefonu, wykonania, ale również jestem pod wrażeniem ogromnej, ogromnej, ogromnej wyspy aparatów. Zrobiłem akcję przeniesienia z jednego piksela na drugi wszystkich danych, też się z wami podzielę, że tak powiem, swoimi doświadczeniami. No i będziemy ładować. Zobaczymy, jak szybko się ładuje. Pierwsza informacja, ja migrowałem z siódemki, z której jestem zadowolony, ale jest to jako mój drugi telefon. Teraz wjechaliśmy na dziewiątkę. Sam proces przenoszenia, jak widzicie, wszystko się przeniosło idealnie. Przebiegł bez najmniejszych problemów. Po prostu uruchamiamy jeden telefon w obecności drugiego, skanujemy jeden kod Q R i wszystkie, wszystkie, wszystkie konta, wszystkie ustawienia przechodzą. Google'owe oczywiście oczywistość jest, że przechodzą. Niestety do tych wszystkich innych Facebooków trzeba się ponownie zalogować. Ale tu jest niespodzianka. To, czy wyobrażacie sobie, jaka by była burza w momencie, kiedy w iPhone'ie pojawiłaby się tak wystająca wyspa aparatów? Kto pamięta w momencie, kiedy się to pojawiało, ile to było śmiania się z tego i że w ogóle porównywania z różnymi kuchenkami i innymi rzeczami. No tutaj, tutaj dramat, jakie to jest wielkie. Nie wiem, no nie gra to ze mną designersko. Tutaj też było duże, ale nie tak duże. No, rozumiem, że aparaty rosną, bo chcemy mieć lepszą jakość, ale ten sposób był jakiś taki bardziej, no bardziej okej. Druga sprawa, tu jest to rozciągnięte na cały telefon i powiem wam, że z mojej perspektywy, gdzie telefon zawsze sobie wstawiam w tu, to jest kłopot, bo go nie mogę wstawić, bo już mi się nie mieści. Musi stać w, w pionie. Jeżeli mam iPhone'a, no to zobaczcie, tu nie ma problemu, bo mamy wolne miejsce. Tak więc trzeba to brać pod uwagę, jak sobie jakoś z tymi telefonami tutaj funkcjonujecie. Jeśli chodzi o to, jak ten telefon wygląda, to jak leżą oby, obok siebie obydwa wyłączone, to trudno mi jest powiedzieć, który jest który, z tego względu, że no można powiedzieć, że są, wyglądają identycznie. Jak się tam przyjrzę i zobaczę wyspę aparatów, to tak, ale w momencie, kiedy jest zgaszone światło i tak tego nie widać, tutaj to sobie aparat to kompensuje, to nie wiecie, który bierzecie do ręki. Jakość na pewno premium i bardzo to jest podobne do iPhone'a. Zobaczcie, są, jest no, kształt i wszystko jest takie, że i, i waga zbliżona. Nie wiem, któryś może delikatnie się różnić wagowo, mam takie wrażenie, ale jakbym w ciemno wziął jednego czy drugiego, to tego nie wyczuję. Tak więc Podoba mi się sam, samo wykonanie, jakość tego telefonu. Ten był taki bardziej, no można by powiedzieć, mniej premium w dotyku. Ten jest na pewno mega premium. No jakby coś jeszcze się z tym dało zrobić. Nie wiem co, bo oczywiście nie jestem designerem od tego typu rzeczy. Ale, ale dobrze by było coś z tym zrobić. Słuchajcie, bo robiłem to przenoszenie. Jest oczywiście rozpoznawanie twarzy, jest czytnik linii papilarnych, ale mimo wszystko wydaje mi się, że lepiej działa Face I D w, w, w iPhone'ie. Jestem przyzwyczajony do tego czytnika linii papilarnych. Nie jest to złe, ale, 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 ale no, takie są moje wrażenia. Jeśli chodzi o przenoszenie tych wszystkich aplikacji, to w przypadku iPhone'a dużo więcej aplikacji jest już zalogowanych i działających. Tutaj oprócz Google'owych kont w zasadzie wszędzie musiałem się logować ponownie, tak więc jest to robione w innym, w inny sposób. Na nim widzicie takie delikatne mruganie. Nie wiem, z czego to wynika. Kamera tak to widzi. Oczami oczywiście tego nie widzicie. Dawno już się nie spotkałem z tym, żeby mi telefon mrugał na filmie, a ten mi mruga, szczególnie jak się pojawi jakiś biały, biały element, bo zrobiłem Wam oczywiście benchmark, jeżeli to dla kogoś jest interesujące. No i przy, przy, przyjrzałem się temu, jak pracuje bateria. Będę sobie badał ten telefon, bo nabyłem go drogą kupna, tak żeby on u mnie sobie leżał i żeby miał codzienny kontakt, a nie tylko taki w kwestiach testowych. Tak więc na razie sobie będę testował. Głównie mnie interesowało Gemini, nie? Żeby sobie sprawdzić ten, ten model Gemini A I. Jak widzicie, mam Gemini, mam Copilota, mam Groka jeszcze od, od Elona. No i zobaczymy, czy dostaniemy coś na tego iPhone'a, bo chciałbym, żeby ta Siri już przestała mnie drażnić, bo to jest tak durne i nieprawdopodobnie, że to tyle lat tego nie są w stanie rozwinąć i że nie ma modelu jeszcze w języku polskim, że doczekać się nie mogę, żeby się pojawiło coś innego niż Siri, bo siły mi do tego brakuje.
To, co mogłem zrobić na szybko, to przede wszystkim zbadać, jak wygląda proces ładowania i ile trwa naładowanie do pełna. Ja wziąłem moją ładowarkę, która ma moc maksymalną sto czterdzieści watów, tak więc mieliśmy zapas. Tu się okazuje, że widzicie, on startuje od mocy dwadzieścia dwa, dość długo utrzymuje się moc dwadzieścia dwa, z napięcia, z jakiego korzysta, to dziewięć voltów, dwa przecinek sześćdziesiąt trzy ampera. Potem ta moc ładowania, im bateria jest pełniejsza, tym szybciej spada. Przy trzydziestu minutach jest to już dziewiętnaście watów, tutaj po pięćdziesięciu minutach już jedenaście watów, no i potem od godziny, czyli dłużej niż godzinę nam się tego telefonu nie opłaca ładować, to będzie mniej więcej osiemdziesiąt procent, to będzie pierwsza godzina i żeby doładować to dwadzieścia procent do końca, to jeszcze potrzebujemy trzydziestu pięciu minut. Także No, godzina trzydzieści, godzina, godzina trzydzieści pięć, godzina czterdzieści to jest czas, jaki potrzebujecie na naładowanie od całkowitego rozładowania tego telefonu aż do naładowania na full. Z ciekawości czystej zająłem się też przewodem, bo potrzebujemy maksymalnie dwadzieścia pięć watów, tak więc każdy przewód U S B typ C, U S B typ C da radę. Sprawdziłem, czy on może nie jest jakimś deczko lepszym przewodem. Okazuje się, że nie, nie ma zaszytego chipa, nie będzie się nam zgłaszał. Jeżeli takim przewodem będziemy ładować nawet ładowarki o większej mocy, to maksymalnie ona tam nam do czterdziestu do czterdziestu pięciu watów da. Tu jest na przykład przewód, który nam się będzie identyfikował jako przewód sześćdziesięciowatowy. Macie informację, że współpracuje do dwudziestu woltów i do trzech amperów i wtedy ładowarka wie, że może większym prądem więcej mocy przez ten przewód przesłać. Tu jest przewodzik stuwatowy i również nam się identyfikuje jako dwadzieścia woltów pięć amperów. No i na sam koniec podłączyłem taki przewód dwustuczterdziestowatowy. No i tutaj pełną mocą będziemy mogli, jeżeli będziemy mieli dwustuczterdziestowatową ładowarkę, ładować. Zobaczyłem jeszcze, ile żył jest wykorzystanych, tak więc do transmisji, do tych podstawowych rzeczy jak najbardziej jest ok. Jeszcze dla porównania i z ciekawości, czy są przewody, które mają pełną obsadę i mogą jeszcze dodatkowe inne sygnały przenosić. Słuchajcie, takie krótkie podsumowanie, bo to jest pierwsze moje dwadzieścia cztery godziny z tym telefonem. Bardzo pozytywnie, bardzo pozytywnie. Oczywiście musiałem trochę poutyskiwać na tą wyspę aparatów, ale na pewno się do tego przyzwyczaję i nie będę już za dwa tygodnie na to zwracał uwagi. Do wielu rzeczy się w życiu przyzwyczaiłem, które na początku wyglądały źle. Jeśli chodzi o jakość wykonania, naprawdę petarda. Jeśli chodzi o wzrost wydajności pomiędzy Pixelem siódemką a dziewiątką w takim codziennym życiu, ja nie widzę różnicy, tak szczerze. Nie widzę różnicy, tak jak mi te wszystkie aplikacje, z których korzystam na co dzień, chodziły na siódemce, tak samo mi chodzą na dziesiątce, ale generalnie chodził mi po głowie test tego modelu Gemini, czyli sztucznej inteligencji od Google'a. Mam nadzieję, że za miesiąc pojawi się sztuczna inteligencja od Apple. Mam nadzieję, że też będzie dostępna w Europie, a nie zostaniemy z tą Siri. Tak więc pozytywnie. Próbowałem różnych tych rzeczy, które pokazywali na konferencji, jeśli chodzi o edycję zdjęć, tam dodawanie różnych rzeczy. Nie działa to tak fajnie jak na tej prezentacji, ale muszę to zrobić na spokojnie, potrzeba mi na to czasu, potrzeba mi na to spokoju. Tak więc tutaj na ten pierwszy, pierwszy dzień i pierwszą recenzję z Pixela dziewiątki, no to macie to, co, co wam mogłem na szybko pokazać, czyli przenoszenie danych, jak on się ładuje i moje takie wstępne wrażenia, bardzo pozytywne. Zachęcam was do dzielenia się w komentarzu, co byście chcieli na ten temat jeszcze wiedzieć, co mam wam zweryfikować, co sprawdzać. No i tradycyjnie zachęcam do oceny filmu, do subskrypcji kanału, jak i do odwiedzania strony test hub kropka p l.